Dzień dobry, nazywam się Krystian Like i jestem kierownikiem tartaku. W firmie Wiązary Burkietowicz pracuję 12 lat. Drewno to można powiedzieć, to jest moja pasja. Od dzieciństwa interesuję się i cała moja edukacja jest związana z drewnem.
Drewno, które trafia do nas do tartaku, to tylko certyfikowane drewno z lasów państwowych. Do tartaku przywożą je firmy, z którymi zazwyczaj bardzo długo współpracujemy. Rocznie przerabiamy około 40 tysięcy metrów sześciennych drewna. Na takim samochodzie znajduje się około 30 metrów sześciennych. Rozładunek samochodu to około 5-7 minut. Jesteśmy firmą, która manipuluje, ale u nas manipulacja to jest zupełnie coś innego, niż zazwyczaj nam się wydaje. Manipulacja to dobór surowca w zależności od potrzeb klienta. Manipulant określa klasę, jakość drewna i jego optymalne przeznaczenie, czyli jak najlepiej wykorzystać dostarczony surowiec. Jeśli klient zamawia drewno określonej jakości, my musimy dobrać odpowiednie parametry, żeby zamówione wyroby odpowiadały ściśle potrzebom klienta. Po etapie manipulacji, czyli selekcji surowca, odpowiednio przygotowany surowiec trafia do wstępnej obróbki przygotowania kłody. Proces przygotowania kłody zaczyna się na wykrywaczu metali. Metale to bardzo niepożądane elementy, które niszczą nam kosztowne narzędzia tnące.
Można znaleźć różne ciekawe rzeczy w kłodach, między innymi odłamki od przeciwpancernych pocisków z czasów II wojny światowej, kawałki gwoździ, kule.
Po przejściu przez wykrywacz metali kłoda trafia do korowarki. To urządzenie ma na celu oczyszczenie kłody z kory, w której znajduje się wiele pozostałości mineralnych, kamieni, piasku, które również niszczą nam narzędzia tnące. Pierwszym etapem procesu przetarcia drewna jest zeskanowanie kłody. Skaner to bardzo nowoczesne urządzenie, które w czasie rzeczywistym przesyła obraz 3D kłody, na podstawie którego następuje automatyczny dobór rozkroju przetarcia.
Z tego pomieszczenia sterujemy dwoma ciągami technologicznymi. Pierwszą linią w ciągu technologicznym, czyli linią przygotowania kłody, steruje Tomek. Tomek jest jednym z najbardziej doświadczonych pracowników naszej firmy.
No, jestem tu odpowiedzialny za te wszystkie podajniki, które przygotowują drewno do dalszej obróbki.
Praca jest lekka, no kiedyś tak nie było, bo nie było takich podajników, takich technologii i dużo rzeczy trzeba było zrobić ręcznie. Dlatego dzisiaj robimy to wszystko bardzo sprawnie i dokładniej.
Dzisiaj linią przetarcia steruje Arek. Arek jest młodym pracownikiem, ale bardzo zdolnym i super radzi sobie z obsługą tego skomplikowanego urządzenia.
Jest to najbardziej zmechanizowana linia w naszej firmie. Oczywiście to nie jest tak, że cała maszyna sama wszystko robi, bo muszę tu nią sterować. Czasami skaner nie uwzględnia krzywizn drewna, które wchodzi do maszyny, także muszę w odpowiednim kątem to drewno obrócić, uwzględnić jakieś wystające części, krzywiznę i w każdej chwili zaprogramowane, podane przez komputer rozkroje mogę skorygować.
Największym atutem naszej linii przetarcia jest to, że przezbraja się automatycznie, bez potrzeby zatrzymania. Oszczędzamy w ten sposób bardzo wiele czasu, który wcześniej traciliśmy na liczne przezbrojenia. W związku z tym średnie zamówienie dla klienta, czyli około 7-8 m3 drewna, które jest potrzebne do realizacji konstrukcji więźby tradycyjnej na przeciętnym domu jednorodzinnym, realizujemy w 15-20 minut. Wyprodukowane elementy mogą trafić bezpośrednio do klienta lub stać się półfabrykatami do dalszego przerobu w naszej firmie.